Panie Boże mój, przychodzę dziś do Ciebie z sercem zmęczonym, niespokojnym, pełnym myśli, które nie dają mi spokoju. Tyle rzeczy dzieje się wokół mnie. Tyle lęków, napięć, niepewności. A jednak w głębi duszy tak bardzo pragnę jednego – pokoju serca. Nie tego powierzchownego spokoju, który znika z pierwszym problemem. Nie ciszy udawanej, za którą kryje się chaos. Ale tego prawdziwego pokoju, który tylko Ty możesz dać. Pokoju, który nie zależy od okoliczności, od ludzi, od sukcesów czy porażek. Pokoju, który rodzi się z zaufania, że jestem w Twoich rękach, zawsze. Panie, Ty widzisz wszystko. Widzisz to, co noszę w środku. Widzisz moje napięcia, zmartwienia, przewrażliwienia, nieprzespane noce, moje przemilczenia i moje modlitwy, które uciekają w ciszy. Nic nie muszę przed Tobą ukrywać. Ty jesteś Ojcem, który zna mnie lepiej, niż ja sam siebie znam. Dlatego proszę, uspokój moje serce. Przyjdź do niego tak, jak przyszedłeś do uczniów po zmartwychwstaniu i powiedziałeś: pokój wam. Wypowiedz te słowa także nade mną, dzisiaj. Wypowiedz je nad moim sercem, moim domem, moimi myślami. Naucz mnie oddychać Tobą, żyć Twoją obecnością. Nie pozwól, bym szukał pokoju tam, gdzie nie można go znaleźć, w opiniach innych, w kontroli, w ciągłym działaniu. Ucz mnie milczenia, ucz mnie prostoty, ucz mnie ufności, bo tam, gdzie jesteś Ty, tam jest pokój. A ja często próbuję sobie radzić sam, zapominając, że wystarczy tylko jedno – przyjść do Ciebie. Panie, wiem, że nie obiecałeś życia bez trudności, ale obiecałeś, że w Tobie będziemy mieć pokój, nawet pośród burz. Więc nie proszę, byś zabrał wszystkie problemy. Proszę, byś był ze mną w ich środku, by Twoja obecność była większa niż mój lęk, by Twoja miłość zagłuszyła mój niepokój. Zabierz ode mnie to, co nie pochodzi od Ciebie. Natrętne myśli, wewnętrzny krytycyzm, porównywanie się, nieustanne analizowanie. Wlej we mnie nowy oddech, nowy rytm, nową łagodność. Niech Twoje światło przeniknie moją ciemność. Niech Twoja cisza uciszy moje serce. Daj mi pokój serca w relacjach, abym nie nosił w sobie urazy, złości, niepokoju wobec innych. Daj mi pokój w decyzjach, abym nie bał się przyszłości, ale ufał Twojemu prowadzeniu. Daj mi pokój w moim wnętrzu, abym patrzył na siebie oczami miłości, a nie lęku.
Panie, pragnę pokoju, który ma twarz Twojego serca. Pokoju, który nie znika, gdy nadchodzi burza. Pokoju, który koi, leczy, odnawia. Tylko Ty możesz go dać i wiem, że chcesz. Więc dziś z prostym sercem mówię: Jezu, ufam Tobie. Napełnij mnie swoim pokojem. Pozwól mi go nieść innym. Pozwól mi w nim trwać. Z Tobą. Dzień po dniu. Amen.